Siemanko, z tej strony Bartek, witam Was w kolejnym odcinku. Ostatnio głośno się zrobiło o temacie funkcji sterowania funkcjami smartfona z poziomu zegarka, a w zasadzie z poziomu Geara 2 i Geara 2 Neo, czyli produktów Samsunga. I w tym odcinku chciałem Wam pokazać, że takie rzeczy również są dostępne dla Smartwatcha 2 i muszę przyznać, że były dostępne wcześniej niż dla Gearów i pokażę Wam dzisiaj rozszerzenie Commander dla Smartwatcha 2. Dobra, tak więc przejdźmy sobie do zegarka. Jest tutaj oczywiście. Co ciekawe, na wstępie chciałem Wam pokazać, że zegarek możemy podświetlić sobie pukając dwa razy w bok obudowy. Taki bajer, można powiedzieć. A tak naprawdę powinno to działać na ekranie. No ale dobra, przejdźmy do tematu odcinka, czyli do rozszerzenia Commander. Mamy tutaj taką ikonkę niebieską, możecie zobaczyć. I aplikacja nam się właśnie wczytała. Co ciekawe, mamy tutaj też możliwość podejrzenia, jaki procent naładowania ma w tym momencie nasz smartfon. W tym momencie 16%, czyli standardowo do Nexusa 5 o tej porze. Oczywiście mamy też pokazaną tutaj sieć, jaką w tym momencie mamy w telefonie, czyli w moim przypadku Play. No i mamy tutaj możliwość przeskakiwania pomiędzy dwoma stronami. Niestety wadą tej aplikacji muszę powiedzieć, że jest to, że po prostu nie możemy tutaj sobie edytować tych przełączników i są one ustawione domyślnie. Czyli domyślnie mamy tutaj Wi-Fi, transmisję danych komórkowych, Bluetooth, dźwięk, hotspot osobisty, synchronizacja, no i oczywiście tryb samolotowy. Tak więc zobaczmy sobie, jak to działa. I w tym momencie załóżmy, że po prostu przełączę sobie, żebym miał w tym momencie dźwięk włączony. I jak zobaczycie, na telefonie nie mam w tym momencie ikonki trybu cichego, co oznacza, że po prostu przełączyliśmy sobie tryb i mamy włączony dźwięk. Dobra, spróbujmy sobie przełączyć teraz na inną opcję i załóżmy, że włączymy sobie w tym momencie Wi-Fi. OK. I czekamy, aż na smartfonie się uruchomi. No i jak możecie zobaczyć, pojawiła się ikonka Wi-Fi i połączyło się z moją domową siecią. Ogólnie aplikacja czasami ma problem z tym, że nie wczytuje się po prostu tak, jak powinna i często pojawia się po prostu taki jakby przerywniczek właśnie i nic się nie pojawia, więc to jest jak najbardziej wada. No i wadą, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, jest to, że tych przełączników nie możemy niestety edytować.
Ale uważam, że w codziennym życiu jak najbardziej się może to przydać i naprawdę jest to bardzo fajne rozszerzenie dla naszego zegarka. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Cześć.